A jak widzicie, to jest ulica, której stąd jeździć do morza. Tak. To jest główna ulica, która jeździ do plaża na Mielne. I teraz my siedzimy w kawiarnia nazywa Lodziarnia. To jest taki dwóch piętra. Jest parter i pierwsze piętro. No i zamawialiśmy, jest 50 cm zapiekanka. To jest tak, taka duża zapiekanka. Standardowa zapiekanka jest z serem i pieczarki. Dobre jest. Zapiekanka to <laughs> człowiek je tylko na wakacje, bo to jest takie atrakcyjne jedzenie, które jest na wakacje, można zjeść jej w miejsca. Naprawdę jest bardzo fajne do odpoczynku. Ale porównanie Mielna do Dąbki to jest, nie ma porównania, bo to jest inny miejscowiec. Każde miejsce ma swój charakter, ma swoje atrakcje.
A teraz zabieram Was na spacer po plaży w Mielno. Jak widzicie, w ten dzień to było trochę chmury, bo za chwilę pada deszcz. No i ale udało nas, gdzie jest naprawdę trafiliśmy na trochę czasu. Pogoda, nie od razu padało. Mielno to ja pierwszy raz jestem w Mielno. Moja wakacja w tym roku, jak widzieliście po ostatnim vloga, to ja jestem w Dąbki. Bardzo lubię Dąbki i to jest piąty raz nad morze. Kocham morze Polski. <laughs> Naprawdę lubię, bo ja po prostu znajduję tam dużo rzeczy, które ja lubię. A pierwszy raz w Mielno jesteśmy, pojechaliśmy z Dąbki do Mielna. Plaża naprawdę tutaj jest bardzo ładna i mnie tutaj bardzo podobało, gdzie jest dobra dostęp od ulica do plaża od razu.
Chcę was powiedzieć jedna rzecz. W każdym miasto w Polsce są różne atrakcje. Czy to miasto jest nad morza, czy to miasto jest w górę, czy na Mazura, czy nad jezioro. Wszędzie są atrakcje i to mi bardzo podoba w Polsce, Że dla każdego miejsca do odpoczywania. Lubisz morza, będziesz i znajdziesz piękne miasto, tak jak tutaj Mielno, tak jak Domki, tak jak Darłówko, które miejsca, gdzie byłem i jestem pewna, że miejscami, które nie byłem, to oni są piękne, bo jest różna atrakcja w każdego miejsca, ale pogoda tylko obsuje tego, ale może przyzwyczaić do tego. I co najbardziej mi podoba, jak idziesz nad morze w Polsce, jest zabawa, jest radość, jest wakacja, jest różna atrakcja, która naprawdę jest piękna i zrobiona przy tym miejscu, gdzie jesteś, gdzie znajdziesz wszystko, co chcesz. Dla każdej osoby, jak kto lubi dyskotekę, to znajdzie, kto chce bawić, to znajdzie, restauracja, jest ryba różna, jest naprawdę piękna. Tylko żeby pogoda tego nie obsuje.
To był krótki spacer po plaży w Mielno, ale pogoda jak zawsze obsuła ten piękny czas, bo za chwilę jest pada deszcz. Dziękuję bardzo za oglądanie. Jeśli mnie oglądaliście tę chwilę, to proszę subskryba i lajka. I do zobaczenia i salam. Polecam Mielno, polecam wakacje w Polsce. Najpiękniejsza atrakcja. No do zobaczenia w następnego vloga za 2 dni.